Żadnych wieści z zamku? Pomysł z olejem był genialny. Mam nadzieję, że sprawdzi się, gdy nadejdą potwory.
Witaj, przyjacielu. Na razie nie zauważyłem żadnych potworów, ale do zmroku jeszcze trochę zostało.
Won stąd! Niech was szlag! Dajcie mi spokój! Wszystko już zabraliście z mojego magazynu! A? Kto to jest? Czego chcesz? Dość już przeszedłem. Naprawdę? Jeśli Mardok chce więcej broni, powiedz mu to samo, co ja mu powiedziałem. Niech sobie sam wykuje. Powiedziałem nie i koniec! Precz, nieznajomy! Jeśli jeszcze nie zauważyłeś, kuźnia jest zamknięta. Piec całkiem wystygł. Przyszedłeś nie tam, gdzie trzeba. Mój topór mówi, że tego nie zrobisz. Tylko spróbuj, szabrowniku! Won mówię, nie próbuj tu wejść!
Na oddech Stwórcy! Cóż to za odór, jakby gorzelnia płonęła.
Ktoś tu sobie popił, nie ma co.
Po prostu pakujesz się do mojego domu, jak gdyby nigdy nic? Widzisz przecież, że nie mam pieniędzy, ani niczego wartościowego. Jeśli zamierzasz pobić starego, smutnego człowieka, to zrób to szybko. Nie mam zbyt wielu powodów, by żyć. Doprawdy? Zatem słucham. Moja córka Walena jest jedną ze służących Arlesy i została uwięziona na zamku. Burmistrz nie chce nikogo po nią wysłać. Odkąd dwa lata temu zmarła moja żona, córka jest dla mnie całym życiem. A teraz nie żyje, albo wkrótce umrze. Nie dbam o to, co się ze mną stanie, ani z wioską, ani z kimkolwiek. A czemuż by nie? Zresztą i tak nie przeżyjemy nocy. A może zamierzasz nas ocalić?
Doprawdy? Hmm. Może to efekt gorzały, ale brzmisz, jak gdybyś naprawdę w to wierzył. Bardzo by mi pomogło, gdybym wiedział, że ktoś taki jak ty jej poszuka, zakładając, że uda nam się przeżyć noc. To nie wystarczy. Mardok powiedział dokładnie to samo i jemu też nie uwierzyłem.
Prosisz o wiele, nędzny człowieczku.
Chcę obietnicy. Obiecaj mi, że jej poszukasz i do mnie przyprowadzisz, jeśli tylko zdołasz. Zgadzam się. To mi przynajmniej daje jakąś nadzieję.
O, po prostu cudnie. Zajmiemy się też ściąganiem kotów z drzew?
Nie ma co siedzieć, prawda? Trzeba rozpalić w kuźni i brać się do roboty. A Mardok będzie zadowolony. A jeśli czegoś ci trzeba, cóż, daj mi znać. A teraz wybacz, bo mam sporo pracy.
Wygląda na to, że Owen wreszcie zajął się naprawą broni. Cholerny głupiec jest tak pijany, że ledwie stoi. A mimo to, patrząc na niego, można odnieść wrażenie, że kowalstwo to bułka z masłem. Da sobie radę. Wyślę kogoś, żeby powiedział panowi Tiganowi, że jesteśmy gotowi do bitwy. Zrobimy co w naszej mocy. Będziemy walczyć do końca. Przydałoby się nam więcej ludzi. Obecność weterana takiego jak Dwayne w szeregach straży bardzo by nam pomogła, ale on stanowczo odmawia. To kupiec, krasnolud. Mieszka w pobliżu jeziora. Zabarykadował się w domu razem ze swoimi pracownikami i mówi, że nas nie potrzebuje. Przydałby nam się ktoś z jego doświadczeniem bojowym, ale on nie chce wyjść z domu. Nie zostało wiele czasu do zachodu słońca.
Morale jest takie, jak można by się spodziewać. Ci ludzie nie są żołnierzami. To wieśniacy. Są przerażeni. Jesteśmy porządnie uzbrojeni dzięki temu, że przekonałeś Owena, by zajął się naprawą sprzętu. Wierz mi, to wielka ulga. Jest lepiej, bo mamy dość broni. Nie wiem, czy jesteśmy tak naprawdę gotowi, ale czy kiedykolwiek byliśmy? Coś jeszcze? Tak? To pytaj. Hmm, jeśli potrzebujesz broni, pogadaj z Owenem, ale pewnie nie ma jej jeszcze zbyt wiele. Eee, handel nie jest w tej chwili naszym największym zmartwieniem, ale możesz spróbować u Lloyda w karczmie. Tyle, że na twoim miejscu bym mu nie ufał. Nie wiem do końca. Słyszeliśmy, że Arl jest chory i że mu się pogarsza, a po jakimś czasie wieści przestały przychodzić. Kilku ludzi poszło do zamku, żeby sprawdzić, co się dzieje. Nie zdołali dostać się do środka. Nikogo tam nie było, ani żywej duszy. A potem zaatakowały nas te koszmarne potwory. Były wszędzie, ginęli ludzie. Straszne. Dobrze, że Bantigan był tu z nami. Nie. Wiem, że Arlessa wysłała rycerzy na poszukiwanie lekarstwa. Zapytaj o to Sir Perta. Był jednym z nich. Nie zostało wiele czasu do zachodu słońca. Tak? Co on teraz wyprawia? Nie zostało wiele czasu do zachodu słońca. Jesteś pewien? Zostało jeszcze trochę czasu. Mógłbyś pomówić z Sir Pertem lub zrobić coś innego. W takim razie życzę szczęścia. Będzie ci potrzebne.